Dzień dobry, nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Witam serdecznie. Miło, że spędzimy trochę czasu razem. Dzisiaj chciałem powiedzieć pewną historię Państwu taką związaną z rynkiem śmieci, bo wszystko teraz podporządkowane jest korporacjom i to, co teraz się dzieje na świecie, to jest taki absurd, który nawet za komuny nie byłby możliwy. Bo jeżeli za komuny byśmy wozili mleko z Szczecina na przykład do Rzeszowa, mleko ze Szczecina do Rzeszowa wozilibyśmy, to nikt by w to nie uwierzył, że tak można oczywiście robić, tylko dlatego, żeby jakaś korporacja była zadowolona i multiplikowała sobie przychody. Więc generalnie z jakiejś wytwórni mleko można kupić w całym kraju, produkty na półkach się dublują generalnie, ale co nas to obchodzi, że za te tiry, za to wszystko, jaka ekologia, jakie coś, no to nikogo nie obchodzi, to jest wszystko fikcja. A najgorzej, że powstają miliony ton jakiegoś takiego plastiko, sreberka, cholera wie czego, te opakowania Terrapak czy Tetrapak, czy jakoś tam, one są straszliwie odporne i one się chyba nigdy nie rozkładają i rozłożenie ich jest złożone, bo tam jest i plastik, i papier, i folia w jednym. No ale korpo muszą dobrze żyć, a my za to wszystko płacimy generalnie. I tu nie chodzi o to, żeby mleko było droższe, to chodzi o to, żeby mleko było lepsze. Ja pamiętam, że jak byłem dzieciakiem, to w Lubsku była mleczarnia, która obsługiwała Lubsko, Żagań, tam okolice, Jasień i tak dalej. W okolicy i w każdym mieście takim była mleczarnia, która to obsługiwała. I nie było żadnych nieekologicznych opakowań, bo były butelki szklane. Ale nawet jak teraz są szklane, tylko to jest wszystko to jest pozór, ponieważ te szklane butelki idą do potłuczenia. No tak, ekologia, proszę Państwa, nikogo nie obchodzi. Ekologia jest to taka parareligia dla umysłowo ubogich, którzy po prostu muszą w coś wierzyć, no to im się podsuwa, bo zobacz, to jest fajne, to jest ekologia. No niestety, ekologia nikogo nie obchodzi, taka prawdziwa ekologia, to po prostu wszystko działa źle. Ale są też ludzie, którzy tym się przejmują i tu muszę z szacunkiem ogromnym odnieść się do swojego ojca, który jest człowiekiem, który jeżeli bardzo tak przestrzega pewnych zasad, o ile ja mam takie podejście takie luźniejsze do rzeczy takich, no jakby mam dar takiej improwizacji, to jeżeli gdzieś napiszą w gminie, że worki, na przykład plastik ma być w workach 35B37, to <laughs> nie ma tak, że po prostu ja powiem, to bardzo znalazłem worek, to chodź. Nie, nie, nie. To ma być 35 3B7. 35 3B7, po prostu taki, jak było napisane, a nie 35 3B9 albo 35 3B4. Nie, 35 3B7. I mój tata jest takim entuzjastą, można powiedzieć, selekcjonowania tych śmieci.
Bardzo gorliwie to robi. I kiedyś, to już opowiadam jako anegdotę, Państwu chyba opowiadałem to z raz czy dwa, przyłapałem go, jak siedział przed domem i gmerał przy takiej starej żarówce, takiej staromodnej, z bańką. I ja mówię, tato, co robisz? A ojciec mówi tak, no bo zobacz, szkło jest do pojemnika niebieskiego. Dobrze, ale tam nie wolno wrzucać metalu. Na przykład nie wolno nakrętek wrzucać z butelkami. Ale widzisz, metal jest tutaj do tego pojemnika z plastikami, a tam nie wolno wrzucać szkła. I teraz kombinował, jak to rozdzielić. <laughs> Rozdzielić. Ja mówię, tata, weź to zdepcz. Po prostu rozdepcz to, po prostu butem uderz i wrzuć do zmieszanych ten kurz szklany. Tam to będzie to ważyło 5 gram i tyle. No to nie przystał na to. Powiedział, że to musi być jakaś metoda selekcji. I dobrze, że są tacy ludzie piękni, którzy się tym wszystkim przejmują w sposób mądry i odpowiedzialny, no bo jakby wszyscy mieli takie podejście zbyt luźne. Ale pewnego dnia przyszedł do nas pan Sławek, znaczy Sławek, no dla mnie to jest Sławek, bo to jest mój kolega, który jest, jakby to powiedzieć, nie mogę za dużo powiedzieć, który jest podwykonawcą, podwykonawcą, dobrze mówię? No taką jakby podwykonawcą, firmą jednoosobową, która jest podwykonawcą firmy dużej zajmującej się śmieciami. I on tam coś robi, no nie wiem, co tam robi, planowanie, czy tam coś. On po prostu siedzi w domu przy komputerze i tam planuje różne rzeczy, no tam coś robi. I on mówi tak, co pan Jan robi? Ja mówię, selekcjonuję śmieci. A Sławek mówi do mnie, a po co? Ja mówię, no Sławciu, przecież wiesz, no przecież to jest to, to jest to, to jest to, teraz jadą zabierać tamto, a to, to, a tamto, tamto. On mówi, bez sensu. My to wszystko wypierdalamy do jednego takiego dużego takiego rowu metalowego, takiego betonowego, a potem przychodzą ładowarki, ładują to na tiry i wywożą tam gdzieś pod Tomaszów Mazowiecki czy pod Radom. I to było, to nie pamiętam dokładnie, kiedy to się działo. To się działo wtedy, kiedy była pierwsza awaria tej czajki. I on mi to powiedział właśnie. I nie ręczę, że to jest prawda, ponieważ to jest człowiek wiarygodny, aczkolwiek on mogło mu się to wydawać. Może myślał, może to jest przypadek, a może raz coś gdzieś wywieźli do jakiejś selekcji, a może coś, może próbowali coś, może było jakieś skażenie, no nie wiem tego, nie wiem, ja nie twierdzę, że to jest prawda, bo ja w to nie uwierzyłem. Mówię, Sławuś, co ty opowiadasz? On mówi, ja nie pierdolę, tylko po prostu no widzę to przecież, nie? No więc ja mówię, Sławuś, nie, to tak niemożliwe, przecież to są kurcze kamery. On popatrzył na mnie jak na idiotę, postukał się. Mówi, no jak tam chcesz sobie, nie? No przekazałem to tacie, mówię, tata, Sławek twierdzi, że oni to wszystko wyrzucają do takiego jednego, takiego dużego tego, w hali to się dzieje i potem ładowarki to biorą na takie tiry specjalne, takie, które pędzą z tym gdzieś pod Tomaszów Mazowiecki czy gdzieś tam. A ojciec mówi do mnie, No jak to chyba nieprawda. Ja mówię, ja tak samo myślę, że to nieprawda. Że to jest za grube, za grubymi nićmi szyte, żeby gdzieś w nocy jakieś tiry latały z towarem. Po prostu to są jakieś detaliczne ilości. Ile taki tir weźmie śmieci? 30 ton? No. A ojciec mówi tak. Niech robią co chcą. Ja mam czyste sumienie. Ja robię swoje. Na swoim odcinku ja swoje zadanie realizuję. Jest okej. Ja mówię, masz rację i to jest dobre, dobre rozwiązanie. To, tak robimy. I dalej selekcjonowaliśmy śmieci. I teraz potem słyszałem różne pogłoski na ten temat, ale nie chcę siać plotek i mówię, ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę. Może Sławek coś widział. Może miał to jednorazowy epizod. Może były śmiecie, które były na przykład niepodzielne, jakieś takie, na przykład przyjechały jakieś, nie wiem, szafki, które były, elementy plastikowe, były metalowe i papierowe, tak? Jakieś z wojska coś, może coś jakieś, no nie wiem co. I może on to zobaczył i po prostu wyciągnął daleko idące wnioski. Tego nie wiem, nie wiem. Ale nie wiem też innej rzeczy, która mnie tu bardziej nie zaniepokoiła w tej chwili. Mianowicie, kiedy tą rzecz sobie przypomniałem, tą historię, którą Państwu teraz opowiadam, wczoraj, coś tam robiłem i sobie ją po prostu przypomniałem, to nagle pomyślałem sobie, Fryczu, no właśnie ta cenzura. Ojejku. Nie, to tak brzmi sztucznie, nie powiedziałem ojejku. Powiedziałem, nieważne, no powiedziałem dość mocnymi słowami, to określiłem, mówię, dlaczego ty tego nie sprawdziłeś? Kurde balans. Dlaczego ja wtedy tego nie sprawdziłem? Po prostu to jest pierwszą myślą teraz, kiedy sobie przypomniałem tę historię, a Sławek pojawi się jeszcze w moich historiach co najmniej raz, bo będzie mówić teraz taką inną, ciekawą i bardzo smutną rzecz. I Sławek tam jest głosem takiego fajnego rozsądku. I teraz, kiedy przypomniałem sobie tę historię jeszcze raz, przy okazji nagrywania materiału o Smoleńsku, to pomyślałem sobie, czemu ja tego nie sprawdziłem? Dlaczego to tak zrobiłem? I pomyślałem sobie, że to jest tak oczywiste. Trzeba było wziąć książkę, dobrą, mocną książkę, jakąś tam mam takie jeszcze, które są w ogóle nieprzydatne te książki, na przykład tam gleboznawstwo, tam jakieś tam na przykład nawożenie gleb i coś tam. Teraz to się wszystko już pozmieniało, bo badania poszły do przodu bardzo mocno i jakieś łysenki, książki, które mu zaprzeczają genetyce czy coś, no to są już śmieci, nawet wartości historyczne nie mają. Wziąć jakąś książkę niewielką, wziąć płyn, tam butelkę po Cocolino na przykład i wziąć ciemny słoik. Wziąć 3 moduły GSM albo GSM z GPS-em w wersji Royal Premium Włożyć w pudełeczko, dołożyć do tego naprawdę bardzo dobre alkaliczne baterie, na przykład podlutować 4 albo 6 baterii takich 9-woltowych, ale są takie baterie Industry i one mają naprawdę bardzo dużą pojemność i połączyć je po prostu równolegle, podlutować przewody, zawinąć to wszystko tutaj w grzbiet książki, wyciąć oczywiście kartki, jak na filmach szpiegowskich się wycina taki kształt pistoletu i tam się przemyca gdzieś do więzienia czy gdzieś. To po prostu to włożyć i zalać żywicą. I żeby to się nie dało otworzyć. Ta książka, żeby była po prostu zamknięta, żeby dało się otworzyć, ale żeby była jakaś zalana kawą, taka mokra, coś, nie, ale żeby w grzbiecie tej książki właśnie był ten moduł GSM z bateriami. I płyn po Cocolino, znaczy nie chodzi o Cocolino, chodzi o taki płyn, taką plastikową butelkę po płynie do płukania tkanin, on ma taki duży wlew i wysuszyć w środku, wylać spirytusem, przesuszyć to i włożyć do środka moduł, też tak samo GSM plus GPS z bateriami i wlać żywicę, znaczy zawinięty w jakąś folię, wlać żywicę i wytunkać. O, ta żywica, ja ostatnio taki polimer stosowałem do naprawy figurki <laughs> religijnej i wyszło świetnie, to on usztywnił się w ciągu 10 minut. Gorąca się zrobiła ta figurka i była sztywna. Znaczy było wszystko już naprawione, bo była pusta w środku. Ja po prostu wypełniłem figurkę taką religijną, właśnie pękniętą żywicą. I ona po prostu po 10 minutach zrobiła się gorąca, wszystko jest usztywnione elegancko jak trzeba. I wlać po prostu żywicę i poczekać 15 minut. Wypełnić. I tak samo w szklany słoik w dno włożyć taki sam moduł. Moduł, który miałby GSM i być może GPS. Czyli GSM, GPS. Przy czym GPS jest opcją. I teraz te wszystkie trzy moduły podszedłbym na przykład do gminy i wrzucił do pojemnika takiego z selekcjonowanymi śmieciami, tak? Czyli wrzuciłbym plastik do plastików, papier do papierów i na przykład wrzuciłbym szkło do szkła. Słoik bym cały wytunkał w środku tą żywicą, po to, żeby nawet wrzucony do pojemnika nie rozpadł się na kawałki. Czyli ten moduł byłby zalany na dnie, ale ścianki również byłyby jakby, wiecie co, zakręciłbym pokrywkę, poobracał go w środku i odkręcił ją i to by tak wyglądało, że po prostu to jest zwykły ciemny słoik z ciemnego szkła, który w środku by miałby taką wyściółkę z żywicy, która nadawałaby mu nieśmiertelność. I co dalej? I dalej po prostu bym siedział przy komputerze, trzy karty SIM prepaidowe, kupione gdzieś tu w Żabce czy gdziekolwiek, w jakiejś takiej fajnej promocji. Bym dobrał taką kartę, żeby był dobry zasięg. Ja myślę, że Orange ma dobre zasięgi w prowincji, w terenie, gdzieś to Orange ma dobre zasięgi. Na przykład wziąłbym Orange, bo znam już te kody wszystkie i włożył trzy prepaidy Każdego zatytułował na przykład plastik, papier, plastik, papier, plastik, papier, szkło, tak? I po prostu bym obserwował, albo na zasadzie takiej, że zadawałbym pytanie karcie SIM, karta SIM by mi odpowiadała, jestem tu i tu, prawda? Dostałbym SMS-a z położeniem, albo bym po prostu zwyczajnie biernie włączył to w ten sposób, że laptop dostawałby odpowiedzi na podstawie SMS-ów, czyli laptop dostawałby SMS-y, SMS-y by dostawał i w tym momencie na podstawie SMS-ów by ustalał na mapie Polski kropeczki, gdzie to są, albo na podstawie geolokalizacji, bo to też by wystarczyło. Nie potrzebuję lokalizacji do 5 metrów, żeby wiedzieć, gdzie jest ta karta, tylko bym widział, gdzie one się rozchodzą po Polsce i czy się rozchodzą i widziałbym na przykład, jak jeżeli by się zalogowały wszystkie pod Tomaszowem, na jakimś wysypisku wszystkie trzy, to bym wiedział, że coś jest nie halo. I wtedy mógłbym wziąć to, zrobić dokumentację z tego i pójść do prokuratury, jak Rudy z Blok Ekipy, tak? A prokuratura przetrzymałaby to wszystko 7 lat, następnie by została sprawa nawet nie umorzona, tylko oddalona, dlatego, ponieważ, że na przykład, jaki by wymyślili pretekst? No, że na przykład te moduły nie miały homologacji, a więc dane z takich niehomologowanych modułów nie mogą być dowodem w sprawie. No i po 7 latach już byśmy sprawę mieli wyjaśnioną, że nic nie wiadomo. Czyli tak jak wszystkie inne sprawy w tym tutaj, w tej kolonii. Dobrze, że nie kolonii karnej. I właśnie tak to jest. I teraz dziwię się, że wtedy na to nie wpadłem. Ale dziwię się, że teraz ludzie na to nie wpadają. Przecież można wziąć taki telefon, zamocować do niego kilka baterii, odpowiednio to zrobić, zafoliować go naprawdę tak na sztywno i na przykład wrzucić do wagonu ze zbożem na granicy. Jak wagon zwalnia na światła, przecież można wymusić SHP, tak? No co ja będę dużo mówił, tak? SHP można wymusić, czy na przykład no coś można zrobić takiego, że pociąg zwolni albo na chwilę się zatrzyma i wtedy wrzucić takie jeden, dwa telefony gdzieś tam od góry, czy wepchnąć gdzieś, czy przyczepić i patrzeć sobie, jak ten wagonik ze zbożem przemieszcza się po Polsce tranzytem. Tranzytem oczywiście, przecież takie są umowy. I leci na przykład sobie do portu. Chyba żeby nie. I pomyślałem, że to są teraz takie proste, fajne metody. I że czemu mi to wtedy nie wpadło? Ale może dobrze mi nie wpadło, bo teraz mam jakby taką przestrzeń do tego, żeby się łudzić, że to jednak Sławek se wymyślił albo coś źle powiedział, bo jakbym dowiedział się, że to jednak jest prawda, jeszcze na przykład gdzieś tam pod tym Tomaszowem porobił zdjęcia, widział w nocy, jak te tiry mkną i widział jednocześnie, jak logują mi się te moje karty SIM, to myślę, że to byłoby takie kolejne frustrujące doświadczenie.
Takiego, które mogłyby zaowocować takim poczuciem, że jednak nie jesteśmy w państwie prawa do końca, prawda? Że wszystkie te sprawy, te wszystkie ambery, nie ambery są, jakby to powiedzieć, no wyjaśniane, prawda? Albo będą może kiedyś, prawda? Ale że na przykład nie wszystko. Dobra, niepotrzebnie szydzę. Niepotrzebnie szydzę, no ale no tak jest, tak jest. Przyszła mi do głowy jeszcze na koniec taka historia, że kiedyś przyjmowałem się do pewnej pracy jako dyrektor takiego ośrodka jeździeckiego. To wiecie Państwo, te motywy się przejawiają tam bardzo często. I tam przyjął mnie <clears throat> na konsultację, znaczy zaprosił mnie na rozmowę taki pewien gość, taki dość nawet inteligentny przedsiębiorca, taki człowiek bardzo inteligentny i jednocześnie cyniczny, ale to już jego sprawa, jego życie. I powiedział mi tak, proszę pana, między innymi powiedział mi dużo bardzo mądrych rzeczy, za które mu jestem wdzięczny, ale powiedział tak, proszę pana, ośrodek, którym pan będzie dyrektorem, to nie jest żaden ośrodek. To jest taka miseczka z pieniędzmi. Ja mówię, co? No właśnie. To jest taka miseczka z pieniędzmi i każdy przychodzi i grzebie palcem w tej miseczce i mówi, o, 5 złotych wezmę sobie. O, i ktoś inny grzebie, grzebie, grzebie i mówi, o, 7 złotych wezmę sobie. O, 50 złotych wezmę sobie. I każdy przychodzi i z tej miseczki wygrzebuje pieniądze. Tutaj żaden rachunek ekonomiczny nie ma znaczenia. To po prostu jest miseczka, z której każdy wydłubuje sobie pieniążki. I tak ma być. Ja niestety, pomimo tego, że nie jestem dosyć rozgarniętym człowiekiem, wtedy nie do końca to zrozumiałem. Zrozumiałem to już po długim czasie, kiedy właśnie zrozumiałem, że istotą trwania tego ośrodka jest to, żeby każdy podchodził sobie, kto jest krewnym, znajomym królika i sobie dłubał paluszkiem i mówił, o, 20 złotych. Rozumiecie Państwo metaforę, to nie chodziło o 20 złotych. To chodziło o to, że no, to była taka struktura. I Polska jako kolonia, no bo nazwijmy rzecz po imieniu, nie państwo, Polska nie jest żadnym państwem, no bo musiałaby mieć prawodawstwo, to tamto, no musiałaby mieć całe struktury państwowe, których nie ma. No więc Polska jest właśnie taką miseczką, do której przychodzą ci uprawnieni tam różni tam ludzie na przykład i wygrzebują sobie pieniążka i mówią, o pieniążek, o pieniążek, o bilion, o 500 miliardów, o 200 miliardów, a nawet tam 5 milionów też jest dobrze. No to bardzo... I to się dzieje cały czas, cały czas, cały czas, na bieżąco, niezależnie od opcji. Już zakończę taką historią, że w tym ośrodku, kiedy byłem tym dyrektorem, przyjeżdżał do mnie taki zajebisty gość, dyrektor pewnej dużej firmy.
Ale świetny gość, po prostu tak lubiłem z nim rozmawiać, on chyba ze mną też. I zawsze jak on przyjeżdżał, bo tam dzieci jego jeździły konno, to szedł do mnie jako do dyrektora, ja wychodziłem z nim na taki przedbudynek, zapaliliśmy sobie papieroska i tak naprawdę fajnie było porozmawiać z nim. Aż pewnego dnia, jakby to powiedzieć, coraz gorzej przyjeżdżał, coraz gorzej. Potem przyjechał, witał się i wybiegał. Ja mówię, co się panu stało? Pan jakiś taki jest zdenerwowany. Czy coś się stało? Czy ja mogę panu w czymś pomóc? On powiedział, pan jest nowy właściciel firmy. Ja mówię, tak? To taką firmę, jak pan pracuje, to się sprzedaje w ogóle? Przecież ta firma to jest kluczowa firma dla struktury Warszawy. A on mówi, no sprzedaje się. Ja mówię, ale za ile została sprzedana? A on mówi za, tam, nie pamiętam chyba, nie pamiętam, 300 milionów powiedział. Ja mówię, 300 milionów to przecież jest roczny dochód tej firmy. Przecież nikt normalny nie sprzedaje firmy za roczny dochód. No to jest, no kto sprzedaje firmę za roczny dochód? No kto? No. A on mówi, nie, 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 to nie została sprzedana za roczny dochód, ona została oddana za darmo. Ja mówię, jak to oddana? Bo przecież firmę powinno się sprzedać za 10-letni dochód. Że po 10 latach inwestowania oni zaczynają mieć jakiś zysk. No to jest istota sprzedaży, tak? Że przez 10 lat inwestują, rozwijają, co, no i my mamy korzyść, no bo wyzbyliśmy się pewnego obciążenia, ale oni za 10 lat będą mieli na przykład coś. No jak ktoś jest właścicielem, nie wiem, Pałacu Kultury, no pierwsze tam budowanie było strasznie drogie, podłączanie i tak dalej, ale teraz, no przecież to jest w zasadzie, ktoś ma tam duże zyski. No i teraz on powiedział, nie, nie, ta firma została oddana. Ja mówię, ale jak oddana? Wie pan, kiedyś takie duże firmy to miały własne tereny kolejowe z bocznicami, ze wszystkim. Wie pan, teraz kiedy nam coś nawali, to my po prostu mamy firmy podwykonawców i nas to nie obchodzi. My mówimy, tu i tu jest awaria i oni przyjeżdżają tiry ze sprzętem, tu, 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 rozładowują się, tu, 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 robią, bu, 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 i to jest zrobione. My płacimy faktury, nas to w ogóle nie obchodzi. No takie są czasy, prawda? No przecież na przykład w Orange te słupy naprawiają jacyś tam inna firma, naprawia podwykonawca jakiś, a nie ludzie z Orange. I mówi, oni kupili za te 300 milionów taki właśnie, wie pan, tereny przy bocznicach kolejowych ogromne, gdzie tam były trzymane różne, no, ogromne rzeczy, które były potrzebne do bieżącego funkcjonowania, a których teraz nie potrzebujemy, bo magazynują to nasi podwykonawcy, którzy nam reperują infrastrukturę. Ja mówię, no i? No widzi pan, i te tereny zostały sprzedane deweloperowi za 300 milionów. Ja mówię, czyli za tyle, co kupili? On mówi, tak, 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 bo oni nie kupili tej firmy, oni ją dostali za darmo, jakby w prezencie. Nie wiem, na ile to prawda, trzeba by to sprawdzić. Ja <laughs> oczywiście myślę, że to nieprawda, przecież rządzący nie są tak głupi, żeby <laughs> oddać komuś firmę kluczową w zasadzie za darmo, no przecież to byłaby zła wola, ja nie podejrzewam, że są <laughs> że mają złą wolę.
To oczywiście nieprawda. To są ludzie dobrej woli. Natomiast chodzi o to, że jeżeli to jest prawda, co on powiedział, a jeszcze i w tej firmie zaczęli go tak cisnąć jako tego dyrektora, dokładać mu nowe obowiązki, że on nie miał czasu na rozmowę. On po prostu przyjeżdżał, wrzucał dzieci i spierniczał. No i właśnie to jest właśnie to miseczkowanie. Także jak potem przyjechał do mnie inny kolega i mówi, słuchaj, jest taka firma, taka a taka. Ja mówię, no jest taka firma, taka sieć handlowa. Oni zbankrutowali. Ja mówię, no to niedobrze. A on mówi, nie, nie, to nie było żadne bankructwo. Oni przez rok się do tego przygotowywali i ta firma nazywała się na przykład, nie wiem, Tipi Tapi. Ja mówię, no i Tipi Tapi co? Nie, no czekajcie, XYZ, no nie wiem. Mordor, no nie wiem, firma nazywała się Mordor. Mordor Majsterkowanie. I zbankrutowała, ale w taki mądry sposób, że całym tym bankructwem obciążyła swoich dostawców. I mówi, przez ileś lat, a kolega z banku, nie mieli ani jednego złotówki zysku, ponieważ Mordor wynajmował swoje tereny w firmie Mordor Development, czyli w swojej własnej jakby podfirmie od terenów. I mówi tak, jeżeli teren kosztował 8 zł za metr kwadratowy, załóżmy, to oni płacili 25 tej firmie Mordor Development. A jeżeli zlecali produkcję ulotek, to robili to w firmie Mordor Publikacje. No i nie można też było im nic zrobić, chociaż ulotka kosztowała 4 zł, a normalnie kosztuje 30 groszy. I potem na końcu w sposób perfekcyjny zbankrutowali, wyciągnąwszy wszystkie możliwe pieniądze i obciążyli, zostawili z tym jakby dostawców, którym powiedzieli, no <laughs> nie ma, zbankrutowaliśmy. Ale to może być też taka historia. A może być też taka, że na przykład jedna z dużych firm przyjechała za Warszawę po tamtej stronie i ona produkuje różne kosmetyki i kosmetyki składają się w 8% z tych proszków, które ściągała, a w tam 92% z wody. Pod miejscowością były ogromne zasoby wody. I oni tam postawili fabrykę, no i otwieranie, burmistrz i tak dalej, po czym wyssali całą wodę po 6 czy 10 latach i fabrykę porzucili z tym wszystkim, bo najcenniejsza okazało się była woda. A więc jesteśmy taką miseczką, do której każdy podchodzi, każdy, kto ma uprawnienia do tego. I grzebie, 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 grzebie paluszkiem. Ale można też było wtedy właśnie sprawdzić to i można było sprawdzić teraz, na przykład wrzucić na wagon ze zbożem takie moduły telemetryczne i sprawdzać to już dużo wcześniej. Że też dobre pomysły nie wpadają nam do głowy od razu, prawda? Tylko bardzo często po czasie.
To potem jest frustrujące, kiedy zgłasza się taki raport i generalnie okazuje się, że te moduły nie miały homologacji i nie mogą być, jak już powiedziałem, dowodem w sprawie. A już nawet jak ktoś, to już sprawa jest autentyczna, ktoś kogoś pomówił, grubsza sprawa, i potem ta dziewczyna, która pomówiła, przyznała się, że pomówiła. I chłopak tej dziewczyny, który chciał prawdy i sprawiedliwości, nagrał to na 4 dyktafonach i 4 dyktafony dał do prokuratury. 4. 4. To nie żart jest. 4. I okazało się, że zginęły, a wytłumaczenie było takie, że sprzątaczka wzięła te 4 dyktafony i wyrzuciła do kosza, bo nie wiedziała, co to jest. No i oni już nie mają tych nagrań. Także niestety sprawa jest już jakby nieaktualna. Także sami Państwo widzą, <laughs> bawić się można dobrze, gdyby nie to, że to chodzi koniec końców w ostatecznym rozrachunku o nasze życie. Ale kogo tam ono obchodzi, jeżeli nie obchodzi nas? To już chyba nie tylko nikogo. Także szkoda, że wtedy nie zrobiłem tego w ten sposób, bo byśmy się przekonali, czy Sławomir, czy Sławcio nasz kochany miał rację, czy tylko mu się to wydawało, czy to prawda, czy nieprawda. No już teraz tego nie stwierdzimy zapewne. Ci, co mogliby to powiedzieć, już tego pewnie nie powiedzą. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Serdeczności dużo, trzymajmy się dzielnie. Szanujmy czas, który nam pozostał. Wszystkiego dobrego.